Cześć, witajcie w trzecim odcinku na serwerze vertez.pl. Nagrywamy sobie dzisiaj i przechodzimy do arenki. Napiszcie w komentarzach, jaką klasę sobie kupić. Zaproponujcie mi gadżet albo coś innego. Może jakąś rangę. No nie wiem, sami wybierzecie. Jeśli spodoba Wam się ten materiał, zostawcie lajka albo subskrypcję. No i teraz właśnie zlamiłem. No to idziemy do kolejnej ręki. Zostawcie subskrypcję lub lajka. No. A jeśli Wam się nie spodobał ten materiał, proszę Was, nie zostawiajcie łapki w dół. To będzie krótki bardzo odcinek. Bardzo, bardzo. Czyli będzie gdzieś 4 arenki, to będzie druga już. No i takie itemy takie sobie. O, kamizelkę, boki i lecimy. O, i pięknie. Mamy kolejnego killa. Tutaj mamy. No. To idziemy dalej. Tutaj się przejdziemy na środek. Może tego typeczka zjedziemy, ale to będzie bardzo trudne. No. Kolejna ręka przegrana. No więc przechodzimy do następnej arenki. No, jesteśmy na kolejnej arence i to będzie przedostatnia.
Dobra. Dobra. Mamy dobre itemy. Na start. Jak widzieliśmy, gościu chciał nas rzucić śnieżką i nas rzucić, przepaść, ale mu coś się nie udało. O, nie wiem. Wezmę sobie to. Tak. Właśnie. Escape. No to zaczynamy. Tutaj bierzemy itemy. Hełm jakiś. Nie było żadnego hełmu. O, był. Dobra. Mamy złoty hełm, jak widzicie. Sami. O, diaksowy zaraz będzie. Robimy sobie diaks hełm. I idziemy na typeczku. Ło! Nie mam szans. No dobra. Kolejną arenkę zdaliśmy. Widać, że nam dzisiaj nie idzie. Co to był za miecz w ogóle? Co? Taki miecz? Nie wiem. Może miała krytykę, ale jakieś. Dobra. Gramy kolejną arenkę. Part 2. To będzie nasza ostatnia arenka w tym odcineczku. Proszę Was, lajkujcie, subskrybujcie. No. To będzie ostatnia ręka. Dobra. No i lecimy.
Dobra. Biorę sobie tą skrzynkę. Bierę se tą i idę na środek. Albo nie idę na środek. Idę do tego gościa. No i co się stało? Dobra. To kończymy ten odcineczek. No to cześć.